Wyświetlacz w ogóle nie wyświetla żadnych informacji. Podświetlenie działa. Wszystkie wskaźniki działają. Jest martwy wyświetlacz. Dodatkowo jeszcze pojawiały się problemy. 2-3 razy w roku nie działa pilot, to znaczy samochód nie wykrywa pilota, nie można otworzyć, zamknąć samochodu i nie wykrywa też immobilizera. Kupiłem na AliExpress wyświetlacz, bo zimne luty polutowałem, one nic nie dały i chcę wymienić sam wyświetlacz z AliExpress, ale odłączam akumulator przedtem. Nasadka dziesiątka, odpinam plusowy. No i teraz będę demontować cały licznik. Zaniosę go sobie do chaty, do piwnicy i będę tam bebeszyć go. Do demontażu potrzebujemy tak, wkrętaka, Torxa 25, jakąś starą kartę kredytową, trochę światła. Trzeba odkręcić dwie śruby, jedna tam jest, a druga jest tutaj. Jedna tu. 25 Torx, tak? To już wyjdzie. Jest. No i teraz mamy tutaj ten taki normalnie tutaj złącze elektryczne, które muszę jakoś odpiąć jedną ręką. Wychodzi. Złącze sobie zostawię tutaj. Nie będę zabierał do piwnicy.
Cały zegarek wyciągam. Na razie nic nie połamane. No już jestem w piwnicy. Licznik zdemontowany. Teraz muszę tą pokrywę zdjąć. Dzisiaj na dworze jest zaledwie 33 stopnie, także już w garażu się ugotowałem. Tą całą ramkę z szybkami, z ramkami. A w tym celu muszę tu podważyć o raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest. T. Jest. Przykleję jedną. Tu przykleję drugą. Tu jeszcze jedną. I tu jeszcze jedną. A co? Do oporu. Do oporu. I do oporu. Tak. Kręcę do oporu i wyciągam jednocześnie. Poszła. Poszła. A tak. Jeszcze sprawdzę. Poszła. I poszła.
Tako, tako i tako. Teraz wracam do brzuszka i muszę wyjąć tę płytkę, znowu odblokowując ileś tutaj punktów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wwodzając, tak, mogę to zdjąć? A nie. Najpierw muszę odblokować tę ramkę wokół ekraniku. A tu są 4, 2, 3, 4 <clears throat> blaszki, stópki, które można palcami odgiąć i nie spierdolić przy okazji. Delikatnie teraz mogę wyjąć, wypchnąć, albo i niedelikatnie. Tak, i ekranik sam wylatuje. Ten ekranik tutaj jest takie miejsce, złącze, które mogę tutaj podważyć lekko. Trzeba wyjąć to złącze. Otworzyć zamek w ten sposób. Delikatnie, bez pośpiechu. Jest, wyszedł. I teraz ten ekranik mogę chyba wyjąć. Tak, wyjąć. Pyk i pyk. Przy tej taśmie jest tutaj pęknięcie. No ten ekranik już miał takie prążki przy upałach, podczas upałów. Takie w tę stronę, pionowe prążki wyświetlał. Później powstał sobie chyba przy jakimś upale takim solidnym 30 plus stopni. Przestał wyświetlać. Jedynie odłączenie akumulatora dało efekt, że pojawił się obraz, ale to na parę dni, czy parę dni później normalnie się sprawował. Po jakimś niespełna tygodniu poprawiłem zimne luty tutaj na tym złączu. Zaraz pokażę, jak wyjmę tę płytkę, bo chcę też sprawdzić jeszcze raz te zimne luty. Zmontowałem, przelutowałem te luty, zmontowałem licznik, wsadziłem do samochodu. Hurra, działa, wszystko świeci. Do następnego ranka, kiedy to poszedłem z ciekawości odpalić, jeszcze na szczęście urlop, nie musiałem jechać do roboty. No i ekran się już Nie odezwał. Luty. No i znowu tu czary. Te paluchy są dobre. Tak. Do powieszenia. No i kurwa, weź to wyciągnij teraz. Pora. Udało się. Niby wszystko jest OK. Dobra, wracając do tego ekraniku firmy Viseton. Produkcja październik 2009. Auto też z tego samego rocznika jest. A mamy 2024, czyli przeżyło 15 lat. I zobaczymy, czy to umarło. Mam nowy ekranik z AliExpress. Tak, przyszedł tydzień czasu. W tydzień czasu przyszedł. Tutaj jest jeden kołek, tu drugi i tu trzeci jest kołek, który ustawia płytkę względem ramki tego. Teraz próbuję to wcisnąć z powrotem, po prostu o ten deseń, tak zwany ten deseń, tak już na amen. Dobra, zamknąłem zamek. Teraz jeszcze księżniczkę tylko tu muszę. O. Tu do ramki <laughs> w płytce jest jeszcze taki kontakt, który musi wejść ten język, no ten blaszek. Coś nie bardzo, to delikatnie. O tak wejszło i tutaj też wejszło i jest. Na razie tej taśmy nie zdejmuję, ochronnej z ekraniku. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. No i w ten i taki wyświetlacz na razie pójdę, sprawdzę do samochodu, czy to działa, czy nie działa. Czy to miało sens, co zrobiłem, czy odsyłam do fachowców, do firmy gdzieś na Śląsku. Licznik tylko przypnę.
Do złącza i idę podłączyć akumulator. Tak, jasne. Na razie tylko aby. Kurwa, działa. Ja pierdzielę. Przełączać? Przełącza. Wszystko kurwa działa. Nie wiem, czy tam będzie coś widać. No, 204 tysiące kilometrów przejechanych z okładem. Dwie stówki, 215 zł z AliExpress. Okaże się jeszcze za parę dni, jak to będzie hulać. Teraz odpinam klemę z akumulatora, odpinam licznik, biorę go znowu do piwnicy, składam do kupy, zdejmuję tą folię ochronną i montuję już na dobre. No dobra, to jestem w piwnicy znowu. A zdejmę folię ochronną. Pyk. Albo nie pyk. Zakładam znowu tę ramkę. Tu jest jeden taki kołek, drugi. I tutaj też są takie kołki, które trzymają ten cyferblat do obudowy. I teraz tak, ja to zrobię, że wcisnę tu, albo i nie. Jest. Jest. A teraz tego dynksa tak troszkę naciągnąć i z wyczuciem wejszło i wejszło. Znowu nakładam, wciskam i ustawiam na pozycję 0. Taką szczelinkę zostawiam pomiędzy wskazówką. Chodzi o szczelinkę tutaj, nie? Między cyferblatem a wskazówką. Tu. O, tutaj ta szczelinka i tutaj też szczelinka, żeby nie, te wskazówki nie ocierały się o cyferblat.
Jeszcze milimetr. I teraz. O, pięknie. <clears throat> No i zaraz idę montować zegary do auta i zobaczymy za parę dni, jak to będzie. Czy to będzie działać, czy nie.